Go!
Połóż to na ziemi, nie ja.
3, 2, 1!
Jeden!
Aaaa! Uwaga, uwaga! Na kanale nie było przez chyba 40 miesięcy coś największego, więc w tym odcinku mamy dwa największe rzeczy. Trzy nawet! Jedno, największy kubek na świecie. Drugie.
Wow, to siłę świnie!
Największy spuchnięty ała palec na świecie. A! Ała, przestań, weź to. A! Dobra, jest ze mną Justyna, jest Kuba, będą mi pomagać. Mamy tyle żelatyny, patrzcie ile żelatyny. Robimy dzisiaj największego burgera żelkowego, miał być dawno temu, ale go nie było. I jak będzie? Kuba powie wam, ile ma być łapek w górę.
100 tysięcy!
Będzie z 70 tysięcy łapek w górę.
Nie! 100 tysięcy.
To robimy największego hot doga.
To barwimy włosy Kuby na blond. Dobra, zgadza się. A jak będzie 100 tysięcy, to lecimy z kolejną produkcją. Koniecznie napiszcie w komentarzach, co ma być największe. Czy hot dog, czy żeberka. I zostawcie łapkę w górę teraz. Macie zadanie w domu, żeby zostawić łapkę w górę w tym samym czasie, jak zadzwonię ten dzwonek. Dobra? Gotowi? W tym samym czasie, równo jak uderzę. O! Napiszcie, czy wam się udało, a teraz odkładam ten dzwonek. Gotowi?
Siła! Siła!
Aaaa!
Stuart, co wy robicie? Czemu nie nagrywacie? Nie ma czasu.
Robimy pamiątkowe zdjęcie. O, kozackie. Zajebiste. Słuchajcie, na razie mam taki case na telefon, ale zrobimy tak, że zrobię sobie pamiątkowy case na telefon. Zdjęcia, które zrobiliśmy właśnie teraz. 3, 4. Woo! No i kozacko. Wy też możecie sobie zrobić taki wyjątkowy case dzięki nowej ofercie Plush na kartę. Jedyne co trzeba zrobić, to kupić starter Plusha i taki starter można kupić praktycznie wszędzie, czyli w kiosku, stacji benzynowej i w Żabce. Wysyłacie wtedy bezpłatnego SMS-a z treścią etui na numer 80777. Następnie doładowujecie konto w Plush za minimum 5 zł. 5, 5 zł, 5 zł. 5. I w wiadomości zwrotnej dostaniecie kod do etui do wykorzystania na stronie funnycase.pl. Macie też link w opisie. A za doładowanie 25 zł pakiet się aktywuje na 30 dni i obejmuje rozmowy, SMS-y i MMS-y bez limitu oraz 20 GB internetu. 10 GB na wszystko plus 10 GB na YouTube'a i social media w cenie. Po więcej info możecie wbić w link w opisie i zaskoczyć swoich znajomych personalizowanym case'em albo mnie zaskoczyć i oznaczyć mnie na Instagramie i pokazać mi, jakie case'y właśnie wy otrzymaliście. A teraz zaczynamy film i robimy burgera! Wow! Pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, to jest podgrzać wodę, więc pierw musimy wlać wodę do garnka. Co ty robisz?
Mieszam wodę.
Jak to mieszasz wodę?
Szanowny panie, proszę opuścić tę posesję.
Panie, czy ty zwariowałeś? Ten film musi mieć 10 minut, no. Muszę jeszcze nagrać przebitki, jak wlewam wodę do garku. O, mikrofonu, aha.
Jak pan się wypowie w tej sprawie?
No.
Ja zostałem tylko za...
Wylej to wszystko natychmiast i robimy przebitki, jak wlewamy wodę do garka. Potem przebitki na włączenie. Film musi mieć przynajmniej 30 minut.
30?
No. Jeszcze raz, no.
Tak.
No i mam nadzieję. Co ty nagrywasz to?
Dobra, więc wlaliśmy wodę do garku, potem włączyliśmy tutaj gaz, potem włożyliśmy garnek na ogień. Do tego wszystkiego teraz będziemy wlewać żelatynę do każdego z tego i mieszać. I potem wlewamy to do naszych kształtów, które mamy. Tutaj będzie sałatka, pomidory, góra burgera, dół burgera. Dobra, woda jest podgrzana. Rzucam do ciebie, ty do Justyny. Go. Żółty! Jeszcze mamy barwnik żółty, żeby nasz ser był żółty. O! No, jak widać, już powoli zaczyna wyglądać dosyć żółte. Słuchajcie, ta taca w ogóle teraz po obliczeniach okazuje się, że musielibyśmy zrobić na dwa razy, więc mam lepszy pomysł. Znalazłem coś tutaj, widziałem. I patrzcie, to będzie idealny rozmiar takiego grubego serka, który będzie idealnie tutaj siedział na tym. I możemy już w sumie teraz możemy tutaj wlać w środku. Dawaj.
To połóż to na ziemi, nie jak...
Go! 3, 2, 1.
1!
O!
No i za mało.
Będzie troszeczkę za cienki slice of cheese, ale możemy, mamy drugi garnek.
To doróbmy jeszcze.
Dobra, leci. O! O! Szybko, szybko!
No jak mam to wyciągnąć?
Szybko! O, sorry. Ej, to pomogło, teraz jest taki miękki pojemnik. No! I to jest, kurde, potężna slice of cheese. Teraz można tu pomieszać. Bardzo ładnie, ale myślę, że już jest git.
Teraz trzeba pozbierać tą pianę, bo ona zostanie.
Jedziesz tak delikatnie palcami i te bańki znikają, patrz. Zajebiście, i to jest to. Mamy to. Bierzemy to na dwór i poczekamy, aż stężnieje. Mam nadzieję, że to szybko stężnieje.
Witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażemy Wam, jak...
Pomalować sobie palce na żółto. Daj palca.
Wow!
Przysięga kuchenna, czyli barwnik żółty. I zostaje to do końca życia. Hakuna banana.
To wszystko na dzisiejszy odcinek. Życzymy Wam powodzenia. Pa!
Czekajcie, chyba ktoś przyszedł.
Ej, to chyba mój Uber Eats.
O. Uber Eats?
O, siema.
Cisza nocna. Cześć. Już nagrywaliście?
Co tam, co robiłeś? No?
O!
Zaczęliście już nagrywki?
Tak.
Już skończyliśmy.
Tak.
Beze mnie?
No, mój odcinek.
Następna rzecz, którą musimy zrobić, to te burgery. Moi drodzy, jest 23:44. Coś czuję, że nie skończymy o 24, tak jak przewidziałem.
Ja idę za 15 minut do domu.
Zobaczymy. Na oko lecę, mam nadzieję, że będzie miał rację. Tutaj wrzuciłem żółte, ale burgery są troszeczkę też brązowe, więc będziemy dodawać troszeczkę kakao, więc będziemy na oko robić, aż będzie taki kolor bułki.
Bułczany.
I musimy to całe wypełnić, to jest jakiś żart. I to, ej, patrzcie, jest teraz idealny kolor burgerowy, nie? Sztos!
O!
Jest! Mamy to! To będzie potężny burger, to będzie największy żelkowy burger chyba, który był do tej pory. Proporcjonalnie myślę, że jest zajebiście, więc mamy to. Jeszcze jedno takie musimy zrobić i będziemy wstawiali. Kuba! Kuba OXO! Uwaga, bo jest patent!
Jaki?
Taki, że słuchajcie, to w ogóle nie wystygnie, nie mamy dzisiaj zamrażarki do tego, więc stwierdziliśmy, że będziemy lewać, wymieszamy tyle samo, co byśmy na cały garnek zrobili i wtedy dolewamy zimnej wody, żeby... Co ty robisz? <laughs> Co zrobiłeś? Co on zrobił?
Nic ci się nie stało?
Co to widziałeś tutaj?
Walnął się w ten. Tak, tak.
Nagrałeś to? Jak będzie patent dobry, to wrócimy do domu szybciej. Kręci się?
Pianeczkę.
Kręci się?
A, będziemy mieli z pianką, taki lepszy.
No połóż, postaw gdzieś, postaw!
W ręce mi się palą.
A!
Poparzenie trzeciego stopnia.
Nowy kamerzysta. O, w końcu mogę powiedzieć. Jesteś Justyna?
Jestem, tak jestem.
<laughs> Uwaga.
Mamy tego kręcę.
Szybko, bo kurde, reakcja chemiczna.
Kręci! Kręci!
Szybko.
Wow.
Gdzie jest mikser?
Kurde, czemu to jest całe sklejone?
O! O!
Czemu to jest klej?
Jest problem, moi drodzy. To miało być bułka, ale jak widać, jest Fame MMA 3. To miało być bułka, ale jest za ciemne. Jest bardziej jak mięso. Połowę tego wlewamy tu.
Ja tego nie trzymam, Kuba, tylko...
No nie trzymam!
I'm gonna take my horse to
Nie
Trzymaj tam!
the
No
trzymam.
hotel.
trzymaj!
Yeah.
O tak!
Oh!
Już.
Yeah!
No nie!
Yeah.
Disruptor.
Nie! Połóżcie to! Ile wy macie lat? Weźcie to, odłóżcie. Ostatni kawałek mięsa dorobimy. Dobra, leci.
Hot chocolate.
Kurde, największe kakao przy okazji na świecie. No dobra, super.
<laughs> Nice.
Dobra, zobaczymy, czy serek już stężniał. O!
Zmężniał.
O!
No.
No! I got two.
Dobra, nie, żebyś nie złamał. To zostaw, zostaw.
No nie, nie, nie.
Jezu, jak my to wyciągniemy?
Jeszcze nie, jeszcze zostaw, jeszcze zostaw.
Jeszcze zostaw, niech się chłodzi.
No tak, jeszcze stwardnieje trochę. Robimy sałatkę! Sałatkę robimy, już wszyscy się poddali, tylko ja zostałem tutaj. Patent będzie? Jakiś 3 na raz, da radę?
Patent.
Uwaga, patent! Wiu, wiu, wiu. Da radę? Patent? Trzeba ułożyć i... O! Kurde, Radek.
Wow!
No dobra, to jeszcze zimną wodą dolejemy, bo patent działa. Justyna się zmobilizowała i stwierdziła, że w końcu coś zrobi.
Już nie chcę stać za kamerą.
Wlewamy i robimy pomidory.
No to standardowo nie wyrobiliśmy się w jeden dzień. Jak widać, jest jasno na dworze. Czemu? Bo jest kolejny dzień dzisiejszego projektu, więc ten film jednak zajął nam 2 dni, nie udało się. Co się stało wczoraj? Już wam wszystko mówię. Czyli dosłownie 3 sekundy u was temu w filmie, jeszcze byliśmy tutaj, coś tam robiliśmy. I czekaliśmy, aż stężnieje ta galaretka. Do 4:30 rano. I nie poszło. Więc wróciliśmy do domu. Pokażę wam, gdzie spałem. Na początku tutaj spałem na tej kanapie, znaczy na tym fotelu przez kilka godzin. Jak czekaliśmy, sprawdziliśmy, nic z tego nie było. Więc stwierdziłem, że pójdę spać na górę. I tak spałem. <laughs> Przysięgam, przysięgam, tak to wyglądało. Naprawdę zależało nam na tym, żeby skończyć wczoraj. Najgorsze jest to, że deszcz padał w tym czasie i możliwe, że nasze galaretki są totalnie zalane. Więc chodźmy zobaczyć, czy nasze galaretki stwardniały w końcu i są gotowe, żeby zrobić tego największego zajebistego burgera. Jak widać, nasz serek przeżył, ale było dużo wody w środku. Ale... O! <laughs> Dobra, weź to kurwa, ale przynajmniej wiemy, że wypadł, to jest dobry znak. Tu już był większy problem, jak widać jest strasznie dużo wody. Sałatka to w ogóle jakaś masakra, mokre było, wylewaliśmy wodę. Nie, tu jest zajebiście. Los jest po naszej stronie dzisiaj i wszystko przetrwało. I ostatnio były... Uuu, i to wygląda jak taka górna bułeczka. Fajnie jest, w ogóle zrobiliśmy wszystko też tak realistycznie, bo zawsze sałatka jest luźniejsza, pomidorek jest luźniejszy, mięsko jest bardziej solidne, więc tak jakby zajebiście to w ogóle rozkminiliśmy wszystko. Jak wrażenia?
Wow, ale dużo!
Myślę, że sałatka powinna być, potem mięso, potem pomidory i ser i to na górę. Dobra, czyli czekaj, czyli ser na mięso, żeby roztopiło się. Co nie, Radek ma doświadczenia w gastronomii.
Wow, satisfying.
Czekaj, o się.
Patrz. No to co, tak zostawimy? Robimy pikle? Nie! Justyn, co zrobiłaś? Rozwaliłaś pikle!
Ale są sałatki.
Zostaw!
Powiedzieliście, że chcecie zrobić sałatkę.
To nie wygląda jak sałatka.
Jeszcze nie, ale jak ją się oderwę, to będzie wyglądać.
Nie. Będzie? Wygląda jak burger, mordo, bo to jeszcze nie jest cały.
Czekaj.
O, cheeses, cheeses.
Ale tu trzeba uważać, dobra?
Okej, cheeses. Ej, teraz sztos.
Oj, oj, oj.
Lecimy z pomidorsonem!
Czekaj.
Okej, i teraz musimy lekko to podnieść. Mi się wydaje, że mam...
Mamy?
Czekaj.
Mamy to? O, ładnie.
Ła, no. Najsik. Tam mamy nasz burger, moi drodzy, zrobiliśmy. I powiem wam, że wygląda, szczerze mówiąc, o wiele lepiej niż myślałem, że będzie wyglądać. Więc napiszcie następnym razem, co robimy. Czy robimy największe żeberka, czy największego, ale prawdziwego burgera, ale takiego, że jest do góry wysoki.
Oh my god.
Więc to też może być fajne. Napiszcie w komentarzach i jak będzie dużo łapek w górę, to wiecie, co robimy, bo wczoraj mówiłem, ale już nie pamiętam. Więc nie wiem, przynajmniej 50 tysięcy łapek w górę będzie zajebiście.
100 tysięcy było.
100 tysięcy było. No to 100 tysięcy.
A 70 tysięcy farbuje włosy na blond.
O właśnie. O.
A Justyna na fioletowo.
A ja na biało.
<laughs>
No, zrobiłem to. Dobra, to lecimy, mamy burgera. To burger bez salatki, a to jest nasz burger DIY. Czekaj, to ja wezmę gryzas.
No.
Pomidor co ma? Ty nie lubisz pomidorów.
No.
Nie!
O nie!
Ej, dobry!
Ej!
O! O!
Odsuń to, odsuń to.
O, patrz, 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 patrz.
Tylko to odsuń, to wszystko ten tam. I tak wygląda nasz burger w środku.
O, zajebiście.
Wow. I wszystkie tutaj są te poziomy.
O, ale kozak. Dobra, moi drodzy, my tutaj posprzątamy i ogarniemy to. Mam nadzieję, że dzisiejszy filmik wam się podobał. Jeśli tak, łapki w górę i za niedługo <laughs> zjadłeś to niedobre. Dawaj, zjedz. Wbijajcie też do Kuby, do Justyny i do zobaczenia w następnym odcinku. <laughs>